I ja odnalazłem wtedy właśnie tę książkę, w tej książce Russella taką informację o Wittgensteinie. To Państwu przeczytam. Tam Russell mówi o pojęciu tautologii w tym swoim tekście i jego znaczeniu dla filozofii matematycznej i dodaje w wpisie tak. Na znaczenie tautologii dla definicji matematyki zwrócił mi uwagę mój dawny uczeń Ludwig Wittgenstein, który nad tym zagadnieniem pracował. Nie wiem, czy je rozwiązał, a nawet czy żyje. To była jedna informacja. Poza tym nikt nic nie wiedział z moimi profesorami włącznie, Elzenbergiem i Czeżowskim. Kto to jest Wittgenstein? Druga informacja, jaką znalazłem wtedy, to w takim słynnym artykule Alfreda Tarskiego z 1936 roku o pojęciu wynikania logicznego, gdzie Tarski pisze tak. Pojęcie tautologii jako zdania nic nie mówiącego o świecie rzeczywistym, mnie osobiście, czyli jemu Tarskiemu, wydaje się dość mętne, a odgrywa wybitną rolę w spekulacjach filozoficznych Ludwika Wittgensteina i całego koła wiedeńskiego. Z tego cytatu widać dwie rzeczy, które Państwo może i skądinąd wiedzą, że po pierwsze Wittgensteina wiązano z kołem wiedeńskim. To po pierwsze. A po drugie widać z tego cytatu, że Tarski tego traktatu Wittgensteina nie czytał, bo akurat pojęcie tautologii jest w traktacie bardzo dobrze objaśnione. Tam różne inne pojęcia nie są objaśnione, ale pojęcie tautologii jest tam objaśnione zupełnie dobrze. Mianowicie, że tautologia to jest takie zdanie, na przykład jeżeli weźmiemy jakieś zdanie, jakąś tautologię, Jan śpi lub nie śpi, to jeżeli, lub Jan, dodajmy jeszcze Jan, to jeżeli w tym zdaniu uzmiennimy najpierw podmioty, X śpi lub X nie śpi. A potem uzmiennimy jeszcze także orzeczenia. Czyli uzmienimy wszystko, co nie ma charakteru stałych logicznych. X, no jakby tutaj napisać to F powiedzmy, X F-uje, X F-uje lub X nie F-uje. O tak to widzimy. Otrzymamy taką formułę, w której są tylko dwie stałe logiczne lub spójniki lub i nie i same zmienne. To taki schemat, jakiekolwiek będziemy tu podstawiali za to nazwy, na przykład za X postawimy niedźwiedź i śpi znowu, niedźwiedź lub niedźwiedź i tak dalej. Cokolwiek tu podstawimy za te zmienne, zawsze będziemy otrzymywali zdanie prawdziwe. Tak to jest wyjaśniane w traktacie i tak to wyjaśniał w gruncie rzeczy w 1936 roku sam Tarski w tym artykule o pojęciu wynikania logicznego, ale najwyraźniej, podobnie jak Hajdukiewicz, traktatu nie czytał. Ja wtedy traktat znalazłem w bibliotece naszego zakładu profesora Czeżowskiego. Rozumiałem z niego niewiele, ale już wtedy mi się wydało, że to łączenie Wittgensteina z kołem wiedeńskim jest trochę niezrozumiałe, tak to powiedzmy, bo to koło wiedeńskie uznało traktat za manifest pozytywistyczny. W 1929 roku oni wydali nawet taki manifest pod tytułem, tu ja go mam, oczywiście późniejszy przedruk, Wissenschaftliche Weltauffassung der Wiener Kreis. Naukowy pogląd na świat, koło wiedeńskie. I w tym manifestie tego naukowego poglądu na świat na końcu podają nazwiska najpierw członków tego koła, ich tutaj było kilkunastu, a na końcu podają nazwiska, jak to nazywają, czołowych przedstawicieli naukowego poglądu na świat i wymieniają trzy nazwiska tych czołowych przedstawicieli. Wtedy w 29 roku, 80 lat temu. Albert Einstein, Bertrand Russell i Ludwig Wittgenstein. Otóż Mi się to już wtedy wydawało trochę dziwne, bo ja w tym traktacie naukowego poglądu na świat się nie mogłem dopatrzyć, ponieważ koło wiedeńskie to byli pozytywiści, a pozytywizm, wszelki pozytywizm, to jest połączenie dwóch pierwiastków. Może o tym mówiłem poprzednio, jeżeli mówiłem, to powtórzę to. Scjentyzmu plus utylitaryzmu. Scjentyści filozofii teoretycznej, utylitaryści filozofii praktycznej. A scjentyzm, ja tego sobie tak wtedy oczywiście jeszcze nie formułowałem, no bo to się byłem na drugim czy trzecim roku studiów, ale tak, coś tak w tym duchu odczuwałem. Bo scjentyzm to są dwa kulty. Pozytywista to jest taki czciciel pewnych rzeczy. Scjentyzm, to już mówiłem poprzednio, to jest kult nauki, a utylitaryzm to jest kult życia. Jak Państwo słyszą tę mantrę powtarzaną dzisiaj przy najróżniejszych okazjach, życie jest najwyższą wartością. To jest pozytywizm. Przemoc utylitaryzm, bo on może tutaj mieć na tej składowej może mieć jakieś tam inne, na przykład może tu mieć wręcz katolickie, bo jest też katolicki utylitaryzm. Życie jest najwyższą wartością. Utylitaryzm to znaczy wartościowe równa się użyteczne. Utyl znaczy użyteczne do czego? Czemuś służące. Życiu. Życie jest najwyższą utylitarną wartością. Tam są różne komplikacje związane z tą jego najwyższością. W ostatniej edukacji filozoficznej jest nawet mój artykuł o wartości życia względnej i bezwzględnej. Tam o tym mówię, to już się tutaj na tym nie będę rozwodził. Życie jest to najwyższa, każdy system wartości ma jakieś tam swoje szczytowe wartości, te, którym te inne służą, wartości naczelne. Otóż taką naczelną wartością dla utylitarysty, i to jedyną, jest życie. Co on wyraża właśnie mówiąc najwyższe. Życie jest, a wszystko inne ma wartość o tyle, o ile życiu służy. Nauka także. Stąd ten kult nauki.